Tegoroczna trzecia edycja ukierunkowana jest na zagrożenia związane z cyberprzemocą, z cyberprzestrzenią. To dzieci decydują o tym, w jaki sposób będą uczyły się na temat zagrożeń związanych z internetem. Dzieje się to poprzez warsztaty, działania, w szczególności działania praktyczne. Współpracujemy również z psychologami, którzy tak naprawdę przekazują młodzieży tą najistotniejszą kwestię, czyli właśnie jak reagować w momencie zaistnienia konkretnego zdarzenia. Mamy fajnych psychologów, doświadczonych psychologów, którzy potrafią językiem młodzieży tak naprawdę dotrzeć do nich.
Cyberprzemoc, jako że doszło do nas, do, do szkół medium takim, jakim jest internet i trudno sobie z nim trochę poradzić, dostało nazwę cyberbullying. I ono ma wiele odmian. Jedną z odmian jest na przykład cyberstalking, czyli nękanie. Inną jest hating, czyli tak zwane hejtowanie czy mowa nienawiści, mówiąc inaczej. Mamy też flaming, mamy również hacking, czyli to są, jest wiele odmian tych różnych tak naprawdę zjawisk naokoło cyberprzemocy i każda z nich ma swoje odzwierciedlenie w szkole i my to widzimy, prowadząc zajęcia z dziećmi. Szkolenia dla nauczycieli są bardzo ważną częścią naszej pracy, ponieważ dzięki temu możemy ich e, uświadomić pod względem, co się dzieje tak naprawdę z dziećmi, bo przez to, że prowadzimy warsztaty z dziećmi, wiemy od nich, ich językiem, jakie ewentualne zagrożenia się tam znajdują.
Na co należy zwracać uwagę? Jeśli to są na przykład małe dzieci, to polecamy chociażby zwracać, sprawdzać, co dzieci oglądają na YouTubie, ponieważ możemy sobie wejść w historię przeglądania, możemy sprawdzić. Trzeba pamiętać o tym, że na YouTubie jest mnóstwo treści, które nie są dozwolone dla, dla małych dzieci. I często na przykład rodzice na naszych prelekcjach podchodzą do nas i zadają nam pytanie, no dobrze, no to moje dziecko ogląda takiego i takiego youtubera, czy on jest dla niego odpowiedni? I my wtedy na przykład mówimy, no a nie wiem, co pani myśli o tym youtuberze? A na przykład rodzic mówi, nie wiem, no nie wiem, nie widziałam. No i <laughs> właśnie to jest to sedno relacji, że tak naprawdę nie jesteśmy w stanie dać gotowca, jeśli chodzi o jakąś konkretną odpowiedź, ale sama taka, taka świadomość rodziców i w ogóle chęć, żeby się dowiedzieć, co robią nasze dzieci w sieci, to już jest bardzo dużo. Uczniowie mogą być bardzo skryci, jasne, mogą mieć swój świat i oni mają swój świat, mają swoich kolegów, tylko te relacje wartościowe polegają na tym, że my wiemy mniej więcej, co się dzieje u naszych dzieci.
Policjanci cyklicznie spotykają się z uczniami, rozmawiając na temat zjawiska hejtu w sieci. Z jednej strony te młode osoby dowiadują się tego, że mogą same stać się ofiarami takich zachowań, bezprawnych zachowań jak nękanie, wyśmiewanie, zastraszanie, za pośred-, kierowanych za pośrednictwem takich narzędzi jak maile, es em esy, specjalnie do tego, do tego celu stworzone strony internetowe. Z drugiej strony omawiana jest tematyka przepisów karnych, czyli penalizowania takich zachowań jak właśnie znieważanie, pomawianie, kierowanie gróźb w stosunku do innej osoby, czy szerzenie nienawiści na tle rasowym, etnicznym czy wyznaniowym. Tutaj bardzo ważnym jest dotarcie do tej właśnie grupy docelowej, która najczęściej używa internetu, czyli do młodzieży.